Wino było nieodłącznym elementem życia w antycznym świecie. Starożytni Rzymianie i Grecy raczyli się nim na co dzień, używali jako lekarstwa, a nawet kąpali w nim dzieci. Rzymianinowi przysługiwało pół litra wina dziennie, a Grecy delektowali się różnymi odmianami tego trunku. Wino nie starzało się jak dzisiejsze. Zawierało skórki winogron i pestki, a czasem nawet posmak terpentyny. Przeciętny mieszkaniec Imperium Rzymskiego spożywał około litra wina dziennie, ale zawsze z umiarem. Wino było rozcieńczane z wodą, chyba że służyło jako lekarstwo. Wtedy można było napić się mocnego trunku bez obaw. Spożywanie alkoholu miało służyć przede wszystkim przyjemności i dobrej zabawie. Greckie i rzymskie wina zawierały około 15% alkoholu, ale zdarzały się też bardziej wyskokowe trunki. Starożytni stworzyli cały arsenał pijackich gier, od zawodów w piciu po zabawy z resztkami wina. Ważne było jednak zachowanie godności i umiaru, choć zapewne nie zawsze się to udawało.